Sporo osób pod ostatnią rolką pisało mi, kiedy będzie przepis na tą drobiową, parzoną kiełbasę, więc ja już Wam wstawiam przepis, a Wy nie zapomnijcie zaobserwować mojego profilu. Zacznijcie od pokrojenia w dość sporą kostkę mięsa z uda z kurczaka oraz piersi. Tak przygotowane mięso zapeklujcie peklosolą wymieszaną ze zwykłą solą pół na pół i odstawcie do lodówki na 12 godzin. Kolejnego dnia udo z kurczaka zmielcie na najdrobniejszym sitku, a pierś na szarpaku. Do tak zmielonego mięsa odmierzcie odpowiednią ilość przypraw, które będziecie mieli oczywiście w opisie. Dodajcie wodę i całość wymieszajcie do odpowiedniej kleistości. Żeby uzyskać odpowiednią kleistość, musisz wyrabiać około 10 minut ręcznie. W międzyczasie przygotujcie sobie osłonki białkowe. Osłonki musicie moczyć w letniej wodzie przez około 15 minut. Ja do wody, w której moczyły się moje osłonki, dodałem odrobinę dymu wędzarniczego w płynie. Do tak przygotowanych osłonek nabiłem farsz i tak przygotowany baton odwiesiłem do osadzenia na minimum 2 godziny. Kolejnym etapem było parzenie kiełbasy w wodzie o temperaturze 80 stopni, do której również dodałem odrobinę dymu w płynie. Kiełbasę parzyłem do osiągnięcia 72 stopni wewnątrz wyrobu, następnie schłodziłem i odwiesiłem do całkowitego wystudzenia. Życzę smacznego.